Podczas tegorocznej edycji targów przede wszystkim zaprezentujemy najnowsze trendy w modzie ślubnej, ale jednocześnie też pokażemy, jak profesjonalnie, krok po kroku zorganizować ślub.
Wrażenia na pewno wow. Jest tutaj naprawdę wszystko przygotowane na najwyższym poziomie. Po prostu można cały ślub zorganizować po prostu tutaj.
Pokażemy dzisiaj najpiękniejsze suknie, gdzie każda może znaleźć suknię na swoją okazję.
Przyjechaliśmy tutaj do Was z nowym konceptem na rynku ślubnym. Ścianka z szampanem. Nasz koncept oferuje zupełnie nową formę podania szampana.
Tawerna Kapitańska, zapraszamy!
Tawerna Kapitańska, zapraszamy. No i see you.
Bardzo dziękujemy wszystkim Państwu za tak liczną obecność podczas naszych targów we Wrocławiu. Życzymy wszystkiego najlepszego, a Państwa zapraszamy na kolejną edycję targów.